Cześć! Słyszeliście o takiej aplikacji Shazam? Shazam chyba. Chyba tak to się pisze, wait. Jest to aplikacja, która wykrywa nam muzykę, jeżeli wejdziemy w tą aplikację i naciśniemy taki duży przycisk. Teraz tu powinnam puścić jakąś piosenkę i pokazać Wam przykładowo, jak to działa dla tych, którzy nie znają, ale niestety YouTube prawdopodobnie zablokowałby mi ten film ze względu na prawa autorskie, więc niestety nie mogę. Odkryłam tą aplikację już też dość dawno, ale dzięki niej odkryłam bardzo dużo fajnych piosenek i nie muszę zapamiętywać pojedynczych słów, jak to w memach piszę, żeby potem znaleźć tą piosenkę na YouTubie. Po prostu biorę sobie, włączam tą aplikację. W pracy często jak byłam i był telewizor nad barem, to włączałam sobie tą aplikację, słyszałam jakąś fajną piosenkę, na przykład na SC i takie, o jaka fajna, w sumie znam ją, ale nie mam tytułu, a chciałabym ją mieć na telefonie, brałam Shazam. Dodatkowo Shazam jest połączony ze Spotify'em, więc klikałam sobie wyszukaj piosenkę, w sensie wiecie, leciałam piosenkę, sobie klikałam przycisk, aplikacja sobie odsłuchiwała i po kilku sekundach już znalazła tą piosenkę, otwierałam sobie ją w Spotify, dodawałam do playlisty i od razu miałam już piosenkę, więc bardzo fajna aplikacja, ułatwia mi życie, mogłabym tą aplikację nazwać lifehackiem. Mówię o tej aplikacji, ponieważ żeby nie było, że wszystko hejtuję i wszystko jest złe, bo wszystkie moje pierwsze filmiki to były, wiecie, hejty, że to nie działa, tamto jest niefajne, strona taka i nie taka, więc nagrałam coś, co mi się naprawdę podoba. Shazam wykryje praktycznie każdą piosenkę, która jest dostępna na YouTube, która jest gdzieś opublikowana tak publicznie. No nie wykryje jakichś tam dźwięków YouTube'owych czy piosenek, które są dla twórców, natomiast wszystkie inne wyszukuję i naprawdę bardzo serdecznie ją polecam. Aplikacja 10 na 10 działa bez zarzutów, nie trzeba się nigdzie logować, nic wpisywać, coś dodawać, bo mnie to bardzo irytuje, jak muszę się zalogowywać gdzieś. A niestety większość aplikacji tak działa i dlatego ta aplikacja ma ode mnie wielki plus. No i podam Wam tutaj sposób na to, jak znajdywać nowe piosenki. To nie tak, że siedzę, wiecie, na YouTubie i przeglądam piosenki, takie znudziły mi się te, co mam. Ja po prostu sobie włączam radio albo eskę i słyszę tam piosenki, jak jakiejś dawno nie słyszałam i na przykład o niej zapomniałam, to właśnie przez Shazam ją sobie dodaję do playlisty, potem ją słucham, tak samo jak nowe jakieś odkryję i dzięki temu moja playlista cały czas się zmienia, mam nowe piosenki i nie nudzi mi się słuchanie cały czas tego samego w kółko. Mam nadzieję, że większość słyszała o tej aplikacji, a jak nie, to koniecznie ją pobierzcie, bo naprawdę jest świetna. To tyle w tym filmie, dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już jutro. Pa!